Alpen Gold Nussbeisser. Pyszna czekolada z całymi orzechami.
O, czekolada z okienkiem. Skoro jest okienko, to musi być serenada. Jak się pan zwraca do żony, gdy dzieci śpią?
Weź spierdalaj.
Kurwa moje pole!
Daj kamienia!
Chuj ci w dupę.
Chodź pierdolić się! Będę cię jebać bez przerwy! Pocałuj mnie w dupę i jak gówno poczuj się! Baby we can do it, we can do it all night.
Bierz do pyska póki tryska.
Doda zrób mi loda.
Jesteś piękna, masz ładne oczy i kocham cię. Przytul mnie and zrób mi loda.
Ja ci dam kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Jesteś pipą, tylko pipą.
Masz piękne ciało, masz piękne dupę.
Ja cię zapierdolę, kurwa!
Się nie opierdalaj tam, a pakuj.
Ssij jaja Murzynowi!
Ty stara dupa jesteś.
Zdychaj skurwielu jebany!
Nie, nie, tego w telewizji to mi nie puszczą.
Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia.
Alpen Gold, uśmiechnij się.